Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Nieruchomista Sekrety Pośrednictwa. Ja jestem Dominik i dzisiaj sobie powiemy, gdzie znaleźć mieszkanie poniżej wartości rynkowej. No to zaczynamy. Pierwsza taka najbardziej popularna metoda to szukanie na portalach ogłoszeniowych takich jak O L X, Otodom, Gratka, Morizon i naprawdę jest ich wiele innych. I tylko że tam szukają wszyscy. I warto wtedy na bieżąco klikać, sprawdzać. Są co prawda do tego programy, które same nam wyszukują, ale wiem z autopsji, że taki program lubi nam czasami nie wysłać informacji, że faktycznie jakieś mieszkanie się pojawiło, więc jak najbardziej polecam ręcznie mimo to weryfikować, bo często sam ręcznie znalazłem, zadzwoniłem do inwestora, który miał program, który mu wyszukiwał i się, był zdziwiony bardzo, że jemu to nie wyskoczyło. Także warto ręcznie korzystać. Na portalach ogłoszeniowych warto zwracać uwagę na to, jakie jest mieszkanie, jaka jest cena, nie na cenę z metra. Szukać okazji pośród ofert, które już są wystawione około miesiąc czasu lub dwa, trzy tygodnie, bo często jest tak, że mieszkanie jest kilka tygodni na portalach i na początku startuje z wyższą ceną. Wszyscy je poznają jako ta wyższa cena i rezygnują, bo wysoka cena. Później właściciel takiego mieszkania rezygnuje z tej ceny, którą ustalił i zmniejsza. Czasami sporo. Ale te osoby, które przeglądają mieszkanie, skupiają się często na miniaturce, nie na cenie i gdzieś omijają, albo po prostu nie widzą, bo nie jest w ostatnich mieszkaniach, tylko na trzeciej, czwartej stronie. I często się zdarza, że akurat tam warto szukać i takie tam właśnie mieszkanie znajdujemy. Warto wiedzieć, że żeby mieszkanie było atrakcyjne, czasami na pierwszy rzut oka może być bardzo nieatrakcyjne. Co to znaczy? A znaczy to nic innego jak fakt, że mieszkanie na przykład kawalerka za X kwotę jest wysoką kwotą. Załóżmy, powiedzmy sobie dwieście tysięcy. Ale już jakby był identyczny metraż, dajmy na to trzydzieści sześć metrów, z czego można zrobić dwa pokoje bez problemu i byłoby to mieszkanie dwupokojowe, ta cena by była idealna. Oczywiście nie porównuję tutaj teraz do cen obecnych, bo trzydzieści sześć metrów na ten moment dwieście tysięcy, nawet do generalnego remontu na rynku kieleckim, no to by była naprawdę mega okazja, także, ale to tak podałem dla przykładu. Także szukać potencjałów w mieszkaniu, co możemy zrobić, żeby zwiększyć wartość. Wiele osób, tak, jest duża konkurencja, ale często gdzieś ktoś coś przeoczy, gdzieś nie, do, nie, nie zauważy, także warto na bieżąco sprawdzać, bo tak naprawdę okazji jest mnóstwo, tylko trzeba odpowiednio umieć się za to zabrać. Często też warto pojechać i negocjować. Nigdy nie negocjuj przez telefon. Pierw należy pojechać, mieszkanie zobaczyć, porozmawiać z właścicielem, przemyśleć sprawę, zastanowić się i złożyć propozycję. Taka jest zasada słynna jednego szkoleniowca, że sto mieszkań zobacz, dziesięć złóż ofertę, trzy negocjuj, jedno kupuj. Także, no, no i ja się podpisuję, może nie dokładnie jeden do jeden, ale coś w tym stylu. Na pewno z kilkadziesiąt mieszkań przy zakupie jednego mieszkania warto zobaczyć. Tym bardziej jeśli to jest nasza pierwsza inwestycja, to jest to konieczne, żeby zrozumieć rynek. Kolejna taka y, możliwość zakupu okazji to pośrednicy. Tylko trzeba zweryfikować, żeby pośrednik nas dobrze poprowadził. Nie pośrednik, który nam dobierze mieszkanie, które chce sprzedać, bo chce zarobić prowizję i my zostaniemy z mieszkaniem, które ciężko nam sprzedać, tylko pośrednik, który faktycznie zna się na rzeczy, pomoże nam, poprowadzi i później nam jeszcze to sprzeda. Ja sam jestem pośrednikiem i wielu tutaj poprowadziłem inwestorów, którym pomogłem sprzedać i wiele razy spotkałem się z pytaniem, za ile sprzedam mieszkanie? I po mojej odpowiedzi osoba, która kupowała mieszkanie, zapytała, czy sprzedam to mieszkanie w ciągu ilu i czy się podpisuję pod tym. Oczywiście nigdy do żadnej umowy nie dochodziło pisemnej, że się podpisywałem. Ja mówiłem oczywiście, że tak, takie i takie mieszkanie sprzedałem tu i tu. Jestem w stanie się podpisać pod tym, że wezmę za to odpowiedzialność i ja to sprzedam. No i oczywiście nigdy nic tam nie podpisywałem, to był taki chwyt, sprawdzić moją reakcję i, i tak właśnie często warto to zrobić jako inwestor. Prowizje, które ustalamy z pośrednikiem, warto ustalić indywidualnie, bo jeśli skupimy się na ustaleniu prowizji procentowym, procentowej prowizji za dany zakup, a pośrednik od kwoty, to w ogóle nie będzie w gestii pośrednika, żeby to mieszkanie nam sprzedać w dobrej cenie, bo im niższa cena, tym pośrednik mniej zarobi. No, dlatego trzeba to ustalić indywidualnie, najlepiej kwotę daną od takiej, takiej kwoty mieszkania albo od danego mieszkania, ale na pewno nie procentowo, bo coś wtedy kupy, kupy nie trzyma, nie ma sensu procentowo, bo pośrednik wtedy nie ma, nie ma w ogóle interesu, żeby nam im taniej sprzedać, no nie? Wtedy trzeba go zmotywować, żeby za tyle i tyle to tyle, a za mniejszą kwotę jeszcze tyle.
No i tak, tematy jeszcze tutaj poruszymy grup facebookowych, bo tam też warto szukać. Na Facebooku są różne grupy Sprzedam, kupię, tam warto zobaczyć i warto też ogłosić, sprawdzić. Taką znaną metodą, ale według mnie przereklamowaną, jest wrzucanie do skrzynek ulotek różnego typu, że kupię mieszkanie i często, że para kupi. To jest takie oszukiwanie. Ja, ja takich metod nigdy nie polecałem, bo ja mimo wszystko, mimo że jestem pośrednikiem nieruchomości, który czasami ma złą opinię ze względu na różne praktyki, którzy niektórzy stosują, a ja, ja ich akurat nie robię, że za wszelką cenę sprzedać, za wszelką cenę kupić, często nie zwracając na ludzi emocje i tak dalej. Ja zawsze robię w ten sposób, że jak faktycznie kupujemy po dobrej cenie, no to żeby było win-win. Osoba kupująca się cieszyła, że pomogłem jej, jej zakupić fajne mieszkanie, ale osoba sprzedająca też faktycznie była zadowolona, mimo że sprzedała to mieszkanie i ktoś na tym zarobi, to nie odbierała to w ten sposób, tylko bardziej, że pomogliśmy tutaj sfinalizować transakcję, że mieszkanie no nie, nie można było drożej sprzedać bez, bez robienia remontu, a dana osoba no nie byłaby w stanie tego remontu przeprowadzić. I wielokrotnie miałem takie sytuacje, że taka osoba była też bardzo wdzięczna, bo nie zrealizowałaby tego remontu, miała tylko problem na głowie, spadek. Taką panią miałem ostatnio, miała po tacie spadek mieszkania, ale tam był wysoki czynsz i ta pani nie miała duży, dużego dochodu, starsza pani. No i to tak naprawdę był kłopot. I jak jej pomogłem w sprzedaży, no to naprawdę ze łzami w oczach dziękowała, bo co prawda uzyskała tutaj mieszkanie po, tutaj po osobie swojej bliskiej, ale no miała problem, bo musiała płacić miesiąc w miesiąc, nie miała oszczędności i to, ta sprzedaż ją naprawdę uratowała, pomogła jej znacząco poprawić komfort życia. To podsumowując, podsumowując ten materiał, to gdzie znaleźć mieszkanie, ja pole, rekomendowane źródło, ja jako pośrednik śmiało rekomenduję. Pośrednicy, portale ogłoszeniowe najlepiej sprawdzać i jeszcze takie jedno ważne źródło, znajomi, bo nigdy nie wiecie, kto tak naprawdę może mieć mieszkanie. Popytajcie, bo czasami wychodzi w ten sposób transakcja, że a cioci powiedziałem, to, że tym i tym się zajmuje, a ciocia ma sąsiadkę, a sąsiadka akurat chce sprzedać. Także naprawdę sprzedaż potrafi tutaj być bliżej niż nam się wydaje. Osoba, która, której szukamy, może być najciemniej pod latarnią, jak to mówią, więc warto też pyta, pytać, kto pyta, ten nie błądzi, także taka jest moja podpowiedź. No to już wszystko w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi o ten temat.
Dziękuję bardzo za obejrzenie. Prosiłbym o subskrybowanie kanału, o łapeczkę w górę, komentarz. Proszę o podpowiedź, jakie chcecie treści, co byście zmienili, to jest bardzo dla mnie cenne, przynajmniej na samym początku, jak tworzę tutaj kanał. No i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.